Krzywy. Upodobanie. Ogromny.
A jeszcze może dobrowolną opłatę.
To co zrobić?
Dobrowolną opłatę i
No to ja nie chcę tam. Ja, ale nie chcę dawać dobrowolnej opłaty. No, taki jest plan. Zostawić rzeczy.
tak, sobie nie mają
Mogę nogę wsadzić. Już tak pięknie gra. Któż się tak brzydko drze? Myślałem, że ten kościół jest ładny, a on jest taki przeciętny. Nie rozumiem, po co są dwa kościoły, są oddalone 200 metrów od siebie. Ambasada Danii. Budynek wygląda jak niedokończony. Na wprost największy.
Co to tak biednie jest?
To są jakieś zaangażowane.
No. To nie było.
Sorry, ale to wtedy się rozrobiło.
Wygląda to na pewno lepiej niż to.
Mhm.
Chociaż to też ma swój urok.
To jest
Jakiś kościół? Tak.
Nie.
A, no tak. Znaleźć. A czemu to jest takie krzywe? Pierwszy i ostatni raz w życiu. Nic tu nie ma. Barykada wejścia. Ale stare. To prawie 1000 lat. No prawie. Ale krzywa wieża. Widzisz?
Mhm. Taka jest nierównoległa płaszczyzna. Hmm?
No to nie wiem,
Sayanama. Licenzią. Za dużo się zwraca uwagi.
dziwne to
No już byliśmy.
Znowu?
Idziemy, chodźmy. No.
A
Ogromne okiennice.
O, tylko
Jak do WC. A to co? Mury obronne.
O, jakby odnawiane.
Chyba tak. Mhm. Nawet drabina jest na boku.
Mhm.
Wydaje się, że wejść.
No.
Wydaje mi się, że wejść. Tam ktoś mieszka. Myślisz, że ktoś tam mieszka?
Mhm.
Dziwna elewacja. Taka średniowieczna. Chyba nie. Nie.
No to jest upodobanie.
Wiem, co jest.
<laughs> Niedokończonych mostów. O, armata. Musimy iść tam. Mówiłem to na filmie.
To spotkam ryga.
Tam na górkę idziemy? O, tu na górkę. Ale tu ładnie. Jak w Warszawie na starych zdjęciach i filmach. Takie przed wojną. Zapachniało jeziorkiem migącym.
Teraz spokojnie, nie? Ale super
Kartupele sprzedają.
Co?
Kartupele.
Nie wiem, ale takie super.
Mhm. Publiczne WC. I karmniki z butelek.
Nie
Tam już nie ma schodów.
to nic nie I to jest tam kupuję.
Koń. To jest żaba.
O, to spacer rozmawialiśmy.
Czyli kobieta oceniła źle. Kobietę po okładce. Kobieta sprzedająca.
Nie zrozumiałam.
Bo tobie gdyby się spodobało, to byś się kupiła.
No myślę.
No saszetkę do twarzy. No mówiła, że to darmowe coś tam, coś tam.
Herbacie.
A ja myślałem, że to jest próbka czegoś tam. Próbka czegoś na twarz. Ja we Francji jest ten biała katedra, kościół, bazylika.
To na niej się takie coś dodatkowo, no?
I jest bardzo dużo kłódek przypiętych.
Tak?
Wiesz, że brudacy chodzą i sprzedają kłódki? Dobrych kilkanaście ich tam było.
Nie.
Każdy próbował każdemu nowemu człowiekowi sprzedać.
No.
Kule?
Nie, za każdym razem jak stoją z powrotem i oddaję wina bycia stworzenia czy obcych czy coś takiego.
To jest zamaka?
Zwariowałeś?
Tam jest WC.
Pierogi genialne. No, to,
To jest ten.
Tak?
No właśnie pomnik niepodległości.
O.
Bodajże. No stoją sobie żołnierzyki. Tamten co tam chodzi? Ale to byłoby żałosne. Pięknie to tak kolbą w głowę strzelić.
I przestał pajacować.
Pojedziesz
Czyli?
Nie
Nie mogę się przyzwyczaić, że te światła są tak daleko. Że jest ogrom miejsca i jakiś taki przerośnięty, kanciasty, paskudny pomnik i nic więcej. Jest tam. Aha. Gdzie substytut Luwru zrobili. Po lewej stronie.
tak jak bardzo na sklepie.
Ach. A? Proszę?
Takiej nabój minimum.
Komu? W tej wyrajturze?
Autostop?
Przystanek centralny. A kobieta nam macha.
Co?
Kobieta nam macha.
A tam jest teraz
Ostatni. Przedostatni.
No to coś tam też może zrobić.
Nie wiedziałem.
Idziemy się To 5 kilometrów.
To niedaleko.
O, tak.
Mają paliwo z Nestle.
Pewnie Nesquik płynie. To wygląda ta kaplica.
Louvre.
Taki
Bałtycki Louvre.
Tam
Nie wiem dlaczego, ale o wiele bardziej lubię nagrywać takie okolice jak ta,
Skończone?
niż jakieś takie ważne, popularne miejsce w danym mieście. To jest tak
Swojsko.
prawdziwie. No tam jest zrobione wszystko, żeby było ładnie i się wszystkim podobało.
Jasne, super.
A tu jest tak jak jest.
Tak jeszcze tu latarniamy. O, widzę pistolet.
A to jest z tyłu jak dlaczego?
Chyba
A te?
ma tak jak u ciebie.
<laughs>
Pokazuje mi tak, jak było lokalne. O! Dziwne. Prawda?
Niespotykane.
Idzie do teraz. Widzę parking. Jest to będzie tam. Więc było to i życie. Ale
Dom wygląda na opuszczony.
ale nie.
Super jak to wygląda, właściwie to się
Disgusting. O, a tam jest ten duży sklep Maxima. Ma... Nie, tam są dwie literki.
Tak, to jest to, co byliśmy tam, co poszliśmy do góry i myśleliśmy coś naokoło.
Są takie drogi.
Nie, to w targowej. Tam co kupiliśmy te rybki suszone.
O.
No to najwyżej tam pójdziemy, jak nie będziemy wiedzieli. Tam chyba to jest burger. Prawda?
No. Nie wiadomo, czy to jest parking ludzi, którzy czekają do kościoła, czy poszli do sklepu.
Wiedziałam.
A gdzie ten Lidl?
Myślałam właśnie, że to
To pewnie pójdziemy do Maximy.
jest ten. O, tutaj.
Polski jest.
Tak,
A jak się Orleny nazywają?
Inaczej. Ogień to ogień.
Shell to był Shell.
Nie.
Zrobił Shella?
Nie, nie strzelę. Jeszcze z innym. No tam jest chyba, nie.